W tym materiale przedstawię Ci trzy sygnały, po których poznasz, że dziewczyna ma ochotę się z Tobą pocałować. I to niezależnie od tego, czy to jest Wasze pierwsze, drugie, trzecie spotkanie, czy widzisz się z nią na mieście, na spacerze, czy może u Ciebie w mieszkaniu. I trzeci sygnał, o którym dziś opowiem, daje w moim przypadku 100% skuteczności. Oznacza to, że jeżeli widzę właśnie ten sygnał i wtedy próbuję dziewczynę pocałować, to zawsze ma miejsce, dziewczyna zawsze jest na to otwarta. I często w tym temacie często słyszy się takie porady jak po prostu to zrób, co w tym wielkiego. Natomiast mam wrażenie, że osoby, które mówią takie rzeczy, po prostu zapomniały, jak to było, gdy zaczynali swoją przygodę z randkowaniem, gdzie na samym początku zawsze wiązało się to z jakąś tam obawą, z jakimś stresem, czy to jest odpowiedni moment, co jeżeli ona odchyli głowę i będzie dziwnie i tak dalej.
You do?
I'd be very spontaneous. Got turned down. Got turned down.
Oh my God, that is so embarrassing. That is so embarrassing.
It is embarrassing.
Zrozumienie tych trzech podstawowych sygnałów sprawi, że zwiększysz swoją pewność siebie odnośnie wykonania tego kroku, zmniejszenia dystansu pocałowania dziewczyny. Dlatego, że zmniejszy się prawdopodobieństwo, że dziewczyna jakoś źle na to zareaguje albo że wybierzesz nieodpowiedni moment. I oczywiście porady, które usłyszysz, nie są tylko dla początkujących osób, bo niezależnie od Twojego poziomu zaawansowania w relacjach z kobietami, czasem możesz mieć spotkanie, gdzie po prostu nie wiesz, na czym stoisz. Dziewczyna wysyła Ci mieszane sygnały. Nie jesteś w stanie na bazie czystej intuicji ocenić, czy to jest dobry moment, czy nie. Dzięki temu nagraniu zrozumiesz, kiedy jest ten idealny moment. I jak już wspomniałem wcześniej, trzeci sygnał daje, przynajmniej w moim przypadku, 100% skuteczności. I zanim jeszcze przejdziemy do głównej części materiału, mała, ale bardzo ważna uwaga. Fakt, że dziewczyna odsunie się przy próbie Twojego pocałunku, wcale nie oznacza, że nie chce ona się z Tobą pocałować lub że jest kompletnie niezainteresowana. Oczywiście w niektórych sytuacjach może to wskazywać na brak zainteresowania, ale jednocześnie może oznaczać nie teraz, czyli na przykład nie jestem na to gotowa. Nie tutaj, czyli nie wiem, nie w miejscu publicznym, albo obok swojej koleżanki, ona nie chce, żeby one zobaczyły, że ona całuje się z jakimś facetem. Ewentualnie nie w taki sposób, czyli być może Twoja próba była zbyt gwałtowna i przeprowadzona bez wyczucia. I mówię o tym, żebyś wiedział, że odchylenie się od próby pocałunku nie oznacza, że ona nie chce tego zrobić albo że nie jest kompletnie zainteresowana. Czasem pocałunek wchodzi dopiero za drugim lub trzecim razem. I oczywiście uczulam, żeby nie robić niczego wbrew dziewczynie i żeby zawsze patrzeć, jak ona się przy tobie czuje. Bo jeżeli próbujesz ją pocałować, ona odchyla się, ale z uśmiechem i dalej patrzycie sobie głęboko w oczy. Jest fajny vibe i żartujecie sobie, to najprawdopodobniej ona jest wciąż zainteresowana, tylko po prostu może nie czuła się z tym jeszcze komfortowo, ewentualnie miejsce, które wybrałeś do randki i do próby pocałunku było słabe. I już naprawdę ostatnia rzecz, zanim przejdziemy do głównej części materiału. To, jak jej odchylenie się od Twojej próby pocałunku wpłynie na Waszą interakcję, zależy od Ciebie.
Czyli jeżeli ty spróbujesz ją pocałować, ona się odchyli, a ty się zmieszasz, pomyślisz, o nie, nie wyszło, zapadniesz się w siebie, to powstanie pewien dyskomfort. I dziewczyna też poczuje te dziwne emocje, jej się zrobi niekomfortowo i po chwili znajdziecie się w bardzo niezręcznej sytuacji. Więc najlepsze, co możesz zrobić, gdy dziewczyna odchyli się na próbę pocałunku, po prostu zmienić temat, zażartować, pokazać, że wcale cię to nie ubodło w jakiś sposób i że dla ciebie jest to po prostu element zabawy, element flirtu i jeżeli to się nie wydarzyło, to dalej dobrze się bawisz, dalej fajnie spędzacie czas i wtedy nie stoi nic na przeszkodzie, żeby za jakiś czas, ewentualnie w innym miejscu, ponownie spróbować dziewczynę pocałować. I w tym momencie przechodzimy już do pierwszego sygnału, że dziewczyna jest otwarta na to, żeby się z tobą pocałować, przy czym musimy pamiętać, że ten konkretny sygnał nie daje 100% pewności. I ten sygnał to jest zezwolenie na zbliżenie fizyczne, na skrócenie dystansu. Bo jeżeli ty przysuwasz się do dziewczyny, na przykład na kanapie, na randce, jak siedzicie, i ona się od ciebie odsuwa, to raczej nie pozwoli ci się pocałować, nie ma ochoty z tobą się całować. Oczywiście pomijamy sytuację, w której po prostu brzydko pachniesz i dziewczyna musi się odsunąć, żeby utrzymać między wami jakiś tam zdrowy dystans i przewiew. Natomiast jeżeli przysuwasz się do niej i ona się nie odsuwa, czuje się z tym komfortowo, jeżeli ją dotykasz i nie ma z tym żadnego problemu, to najprawdopodobniej jest też otwarta na to, żebyś przeprowadził próbę pocałunku, dlatego że jak się nad tym zastanowimy, to pocałunek jest w gruncie rzeczy maksymalnym skróceniem dystansu. Nie da się być bliżej niż twarzą w twarz, stykając się niemal czołami i nosem. I drugi sygnał, który znów nie daje 100% skuteczności, ale jest fajną wskazówką, że rzeczy idą pomyślnie, to jest głęboki kontakt wzrokowy. Jeżeli mówicie coś, następuje cisza i jej nie przerywacie i patrzycie sobie w oczy, ani ty, ani dziewczyna tego nie przerywacie. Jeżeli jeszcze dziewczyna czasem zerka na twoje usta, to jest to bardzo, bardzo mocny sygnał na to, że być może otwarta jest na to, żeby po prostu przestać rozmawiać i zająć się tym, co niewerbalne, eksploracją tego napięcia, które między wami jest i wtedy możesz nachylić się do niej i sprawdzić, co się wydarzy. Tym samym przechodzimy do trzeciego sygnału, który w moim przypadku daje 100% skuteczności. Gdy pojawia się ten sygnał, nigdy mi się nie zdarzyło, żeby dziewczyna odchyliła się od pocałunku. I tym sygnałem jest, uwaga, odwzajemnienie dotyku dłoni. I wiem, że to brzmi mega zabawnie, wiem, że to brzmi banalnie, ale dotyk dłoni jest bardzo intymny i bardzo, bardzo pobudza emocje. Jest to maksymalnie zielone światło. Jak o tym pomyślimy, najczęściej dotyk dłoni zarezerwowany jest dla par, które czują się przy sobie bardzo komfortowo. I w momencie, kiedy bierzesz dziewczynę za dłoń i pieścisz ją na przykład kciukiem, ewentualnie przejeżdżasz palcami po jej palcach i dziewczyna to odwzajemnia i bawicie się w tą taką niewerbalną grę, to możesz zauważyć, że między wami po prostu gęstnieje powietrze.
I jeżeli coś takiego między tobą a dziewczyną następuje, powinieneś po prostu spróbować ją pocałować, bo niezrobienie tego jest zbrodnią. Dziewczyna nie może dać bardziej zielonego światła niż odwzajemnienie tych pieszczot. Najfajniejsze w tym jest to, że możesz od tego rozpocząć swoją drogę do pocałunku, tak? Bo jeżeli jesteś początkujący, trochę się stresujesz tymi randkami, to pocałowanie dziewczyny tak po prostu z miejsca może być dla Ciebie bardzo, bardzo nerwowe, stresujące, możesz siedzieć w swojej głowie, zastanawiać się, czy powinienem to zrobić. To jest jak skok na główkę do bardzo zimnej wody. Natomiast możesz właśnie wpierw rozpocząć taką powolną eskalację, wziąć ją za dłoń, zobaczyć, jak reaguje. Jeżeli dopiero oddaje Ci ona ten dotyk, to wtedy łatwiej Ci będzie przejść do czegoś większego, czym jest właśnie próba pocałunku. A tak jak mówiłem wcześniej, przynajmniej w moim przypadku w 100% ten sygnał, czyli oddawanie pieszczot dłoni, się sprawdza. I oczywiście, jeżeli będzie to Wasza pierwsza randka lub źle dobrane miejsce, to wciąż istnieje szansa, że dziewczyna będzie odwzajemniać dotyk dłoni, ale na przykład się odchyli, ale nie dlatego, że nie ma ochoty z Tobą się pocałować, tylko może po prostu, nie wiem, takie ma zasady. Jest bardzo konserwatywna i uważa, że nawet jeżeli ma wielką ochotę to zrobić, to nie może po prostu dać się pocałować na pierwszym spotkaniu. Ewentualnie, tak jak mówiłem wcześniej, dziewczyna ma awersję do całowania się w miejscach publicznych, więc mimo że ona też bardzo tego chce, to po prostu nie może się na to zgodzić, bo takie ma zasady, czuje się bardzo niekomfortowo, gdy inni ludzie oglądają ją w sytuacji intymnej z mężczyzną. I teraz jeszcze kilka słów do osób, które są słabo doświadczone, nie chodziły w życiu na wiele randek i tak dalej. Jeżeli twoje randki zazwyczaj są przegadane i po prostu cieszysz się, bo dotarłeś do momentu w trakcie spotkania, gdzie jest między wami komfortowo, fajnie się czujecie, pojawiają się tematy do rozmów i po prostu robisz to samo, bo wychodzisz z założenia, że skoro super się rozmawia, to trzeba to kontynuować, to być może jest to twoje doświadczenie też, wpadniesz w pułapkę przegadywania spotkań. I później spotykasz się drugi raz i znowu przegadujesz spotkanie. I trzeci raz i w końcu uwierz mi, jeżeli nie będziesz eskalował tej interakcji, jeżeli nie będziesz budował czegoś więcej między wami niż tylko słowa, jeżeli nie będziesz starał się zbliżać was fizycznie do siebie, to w końcu dziewczyna się znudzi. I często faceci mówią mi, dobra, ale ja nie chcę ryzykować pocałunku, dlatego że to może zmienić naszą relację, może ona się odchyli, będzie dziwnie, to wszystko zepsuje. I ja uważam, że dużo większym ryzykiem jest nie próbować całować dziewczyny wtedy, gdy widzisz zielone światło, dlatego że dziewczyna może dojść do wniosku, że nie masz jaj tego zrobić, ewentualnie, że chcesz zostać jej kolegą, a ona nie chce kolegi, ona spotkała się z tobą w kontekście romantycznym. Ewentualnie można dojść do wniosku, że po prostu straciła tobą zainteresowanie. Bo jeżeli cały czas będziesz rozmawiać z nią platonicznie, jeżeli wasza konwersacja, to co się między wami działo na randce, ona mogłaby powtórzyć z kolegą z pracy, To właściwie dlaczego ona ma myśleć o tobie w kontekście romantycznym? Dlaczego ma ona zakładać, że masz inne intencje niż po prostu przegadać z nią 2 godziny i pójść do domu? I też to jest ciekawe, dlatego że jeżeli twoją jedyną formą komunikacji z dziewczyną, która ci się podoba, jest rozmowa i cały czas opieracie się na tej warstwie werbalnej, to nieważne jak atrakcyjny będzie bodziec, on w końcu się znudzi. Jeżeli nie wprowadzasz tutaj wariacji bodźców, jeżeli nie robisz tak, że przeplatasz werbalność też niewerbalnością, kontaktem wzrokowym, pauzami, próbą eskalacji dotyku, pocałowaniem dziewczyny, to po prostu to wszystko się znudzi. Utrzysz jakiś tam schemat postępowania i tak jak mówiłem wcześniej, dojdzie do sytuacji, w której wylądujesz w szufladce z napisem przyjaciel, ewentualnie dziewczyna po prostu przestanie z tobą się spotykać, nagle się okaże, że ma tyle na głowie ostatnio, że ma tak zapchany grafik, że ta sesja na studiach, że te wszystkie wyjazdy ją tak przytłoczyły, na pewno znajdzie dla ciebie czas, ale może w kolejnym kwartale. Więc jeżeli zauważysz u siebie taką tendencję, że twoje randki prowadzą donikąd, albo zostajesz przyjacielem, albo dziewczyny nagle nie mają czasu, to zastanów się, czy w ogóle podejmujesz jakąkolwiek próbę przeniesienia waszej interakcji na poziom mężczyzna-kobieta, a nie kolega-koleżanka. Bo jeżeli nie chcesz zostać jej kolegą, tylko partnerem intymnym, coś z nią zbudować, to powinieneś zacząć pokazywać swoją intencję. A tą intencję możesz pokazać, oczywiście też werbalnie, flirtując z dziewczyną, drocząc się z nią, rozmawiając o relacjach damsko-męskich, rozmawiając o bardzo ważnych rzeczach z waszego życia, budując połączenie emocjonalne, ale przede wszystkim robisz to skróceniem dystansu fizycznego, sprawieniem, byście poczuli się komfortowo ze swoim dotykiem. I ostatecznie wiąże się to z pocałowaniem dziewczyny i przeniesieniem tego później na jeszcze wyższy stopień bliskości właśnie fizycznej. Mam nadzieję, że nagranie Ci się podobało. Jeżeli tak, to zostaw łapkę w górę, zostaw też komentarz, co myślisz o tym nagraniu, o wszystkim, co powiedziałem. Jeżeli masz jakieś swoje sygnały, którymi kierujesz się przy próbie pocałunku dziewczyny, też koniecznie napisz w komentarzu. I co? To tyle. Ja w tym nagraniu się żegnam i do zobaczenia w kolejnym materiale. Na razie.
Can I kiss you?
Sure. Is that all?